Dobry wieczór wszystkim. Przede wszystkim gratulacje dla Stelmetu. Jakiejś wielkiej filozofii w mojej wypowiedzi nie będzie. Zagraliśmy po prostu słabo. Zamiast postawić się tutaj w Zielonej Górze mistrzowi Polski, to podeszliśmy do tego meczu chyba z za dużym jakimś respektem. Najgorsze jest to, że pozwoliliśmy im wygrać taką różnicą punktów, nie wchodząc, tak mi się wydaje, nie weszli na jakiś swój najwyższy poziom, żeby z nami wygrać. Także no nie możemy sobie pozwalać na takie bezjajeczne granie, tak mi się wydaje. No i to była główna przyczyna, pozwoliliśmy im na łatwe rzuty, które oni wykorzystują zresztą w każdym meczu, jeżeli mają taką okazję. I to wszystko. Jeszcze raz gratulacje i trzymam za nich kciuki w Eurocupie. Dziękuję.
First, congratulations for the Stelmet. They are the different level than we. But we don't show it nothing because I don't know why. Maybe it's my mistake what I see that, but we coming on a game with a big, big respect. That's my opinion. Last five game, what I lead the team, we got less than 60 points per game. This game we don't play defense. We are not team who can exist on a court with the offense. We needed to have a big energy, we need to have a big quality in the defense if you want to make a good result. And that's this game, it was our challenge for us. We made a good job in last months with some wins in a guest. And this game, it can be for my players one test where we are in this moment, how, and we saw everything because we play against the EuroLeague team, we play against the team who is the best in Poland, and we will try to follow that way.
Dobry wieczór wszystkim. Myślę, że dzisiaj zagraliśmy dobry mecz. Mieliśmy koncentrację 40 minut. Naprawdę Dąbrowa pokazała, dlaczego ma w ostatnich meczach trzy wygrane i dobro gra. Kontrolują piłkę, mają doświadczonego rozgrywającego, który dobrze kontroluje zespół i dobro grają. Też trener Anzulowicz robi świetną robotę, świetne pracę. My dzisiaj dzieliliśmy się minutę, dzieliliśmy się piłkę. Jestem szczęśliwy za wygrany mecz i dziękuję kibicom, którzy przyszli nas wspierać też na ten mecz.
Chwila na przestawienie mikrofonów. Oddajemy głos Karolowi Gruszeckiemu. Twój komentarz po dzisiejszym meczu?
Myślę, że to był niezły mecz w naszym wykonaniu. Bardzo dużo asyst, dzisiaj chyba 29, także cieszy to, że dzielimy się piłką. Te rzuty nawet dzisiaj wpadały, także no ta praca na treningach przynosi efekty, no i teraz musimy się przygotować na następny mecz.
Czy jakieś pytania do trenera, do Karola?
Panie trenerze, jesteśmy po dzisiejszym meczu, ale bym chciał tak troszeczkę wybiec już do środy, do tego meczu z Umaną. Coś mógłby pan o tym włoskim rywalu nam powiedzieć? Wiem, że jeszcze troszeczkę wcześniej, ale może już coś by się udało o tym rywalu powiedzieć i jak to wygląda przed środą.
A my będziemy mieli preskonferencję dla środy. Nie ma, będzie, ale nie będzie. Jak nie będzie, będziemy teraz mówili, nie ma problemu. Znaczy Wenecja jest bardzo doświadczony zespół. Dużo zawodników tam gra i już grałem naprzeciwko nim, kiedy byłem trenerem w Lottomatica Rzym. Też trener, bardzo dobry trener, który jest legenda w włoskiej koszykówce, znaczy Carlo Recalcati, który był świetnym trenerem u Sieni, u złotych czasach Sieny. Ma Phila Gossa, ma praktycznie naprawdę dużo starszych zawodników, którzy potrafią grać, grają modro, zmieniają obronę, zonę, full court press, zonski pressing, a u ataku, jak powiedziałem, znaczy znają grać, to nie jest młody zespół, który gra bez głowy, znaczy ich gra ma i doświadczenie i znaczy dużo kilometrów i też wiedzy. Także czeka nas bardzo ciężki mecz. W tej okazji by poprosił, żeby była hala, żeby zrobili rekord, znaczy żeby była pełna hala, żeby dużo, dużo ludzi przyszli nas wspierać, im pomagać. Naprawdę Wenecja jest dobry zespół, oni przegrali pierwszy mecz i będą teraz dali wszystko sobie, żeby wygrać pierwszy mecz w tym pucharach europejskich.